Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Jak wiecie Państwo, doszło do aktów dywersji na trasach kolejowych i ja nie będę w tej chwili atakował służb specjalnych czy ministrów, którzy zajmują się tymi służbami, czy szefów tych służb, tylko pokażę Państwu pewne zjawisko i to, co się działo tak długo i z czym musimy walczyć. Zobaczcie Państwo, że jeszcze kilka dni temu pełniący obowiązki prezydenta Karol Nawrocki wrzeszczał przy grobie nieznanego żołnierza o tym, że największym zagrożeniem dla Polski jest Unia Europejska. Jarosław Kaczyński razem z tym swoim takim erzacem mocnego człowieka, czyli Bąkiewiczem, wywołali aferę pilnowania granic. Spowodowali, że kilka tysięcy strażników granicznych, że mnóstwo policjantów zostało przekierowanych do pilnowania granicy polsko-niemieckiej, gdzie rzekomo największym problemem dla Polski było to, że masowo do Polski przerzuca się migrantów. Stali sobie ci ludzie, wtedy była piękna pogoda, stali ci sobie ludzie na granicach, usiłowali zatrzymywać samochody, usiłowali przejmować funkcję policji i Straży Granicznej. Reagował rząd. Ja mam pytanie, dlaczego Jarosław Kaczyński nie zaapelował do tych bojówek, żeby pilnowali torów, prawda? Dlaczego Nawrocki nie zaapeluje do tych ludzi, żeby zamiast robić ustawki koło torów, to poszli pilnowali torów. No trudno, żeby w tej chwili do tej funkcji wyznaczyć wojsko czy inne służby w takiej ilości, w jakiej ona by była konieczna, żeby to zabezpieczyć. Wiecie, to nie Unia Europejska wysadza tory. To niestety, ale to jest dywersja pochodząca ze wschodu. Mówiliśmy wcześniej o tym problemie, kiedy mówiliśmy o tym, kto podpalił halę na Marywilskiej.
Mówiliśmy o tym pożarze bloku w Ząbkach, o tej innej fali pożarów i różnych aktów dywersji. Przez pewien czas byliśmy traktowani jako ludzie, którzy niepotrzebnie sieją panikę i mówią, robią fake newsy. A ja Państwu pokażę, kiedy to się zaczęło i z czym trzeba się mierzyć. Mówiliśmy wcześniej i były też materiały, które były składane do CBA dotyczące dywersji, po prostu dywersji w opóźnianiu działań w naszej infrastrukturze kolejowej. W Polsce przez długi czas nie można było stworzyć systemu GSMR, to znaczy systemu sterowania, bezpiecznego sterowania ruchem pociągów. I w końcu w 2019 roku, już jak wyszedłem z więzienia i wtedy, kiedy nie tylko my, ale jeszcze inni ludzie pytali się, co z tymi wszystkimi sprawami, ruszyło się CBA. CBA, które nie powinno zajmować się tymi sprawami, ta sprawa nie powinna być spłycana, ale powinien to robić kontrwywiad. Kamiński tego nie zrobił wtedy z Wąsikiem, a zobaczcie, o co chodziło. CBA zatrzymało 9 osób, podejrzewa usiłowanie oszustwa na szkodę PLK na miliard złotych. I to jest pan Jakub Majdras, 25.06.2019 rok. To wtedy, kiedy właśnie <laughs> mnie atakowano Pegasusem. Jak informuje CBA, 9 osób zostało zatrzymanych przez funkcjonariuszy katowickiej delegatury, tej, <laughs> która się zajmowała mną, delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Wśród nich są kierownik i zastępca kierownika Zakładu Instytucji Łączności we Wrocławiu, 5 przedstawicieli spółki starającej się o uzyskanie kontraktu oraz radca prawny i przedsiębiorca współpracujący ze spółką. Do zatrzymań doszło na terenie Mazowsza, Górnego i Dolnego Śląska oraz na Pomorzu Zachodnim. PKP narażona na straty miliarda złotych. Co najmniej. To było dużo więcej.
Prowadzone przez funkcjonariuszy CBA postępowanie dotyczy próby utrudnienia, posłuchajcie, przetargu publicznego ogłoszonego przez PKP, Polskie Linie Kolejowe, pod nazwą Budowa infrastruktury systemu ETRM GSM-R na liniach kolejowych PKP Polskie Linie Kolejowe SA w ramach NPW ERTMS. Zamówienie to dotyczyło funkcjonującego w większości państw Unii Europejskiej systemu bezpiecznej kontroli jazdy pociągów. To są również systemy takie światłowodowe, które sprawdzają całą ingerencję na szynach. Bo potrafi się odróżnić, czy ktoś uderzył w te szyny, czy te szyny się przerwały, czy jaka to była ingerencja. To jest niezwykle istotny system w Polsce. Ktoś przeszkadzał w zainstalowaniu tego systemu. Oraz system ruchu pociągów. To jest ten system, który wyklucza to, co do tej pory u nas było możliwe, czyli zatrzymywanie pociągów przy ulicy, znaczy przy użyciu tych fal radiowych. Wiecie, to jest niebywale groźne. Zatrzymane przez CBA osoby są podejrzane o podjęcie próby utrudnienia zamówienia publicznego, usiłowanie oszustwa na szkodę PKP PLK na ponad miliard złotych, a także podjęcie próby działania na szkodę konkurencyjnego oferenta, a w przypadku funkcjonariuszy publicznych, pracowników Instytutu Łączności, także przekroczenia uprawnień oraz niedopełnienie obowiązków w celu osiągnięcia korzyści majątkowych. Wszyscy zostaną doprowadzeni do prokuratury regionalnej we Wrocławiu, gdzie usłyszą zarzuty. Umowa na budowę systemu RTSM-GSM na prawie 14 tysięcy kilometrów linii kolejowych, my mamy chyba około 19 tysięcy, tak zobaczcie większość, została podpisana w marcu 2018 roku. Z konsorcjum Nokii i SPC. To największe pojedyncze zlecenie w historii PKP PLK, warte 2 miliardy 100 milionów złotych w tamtym czasie. Netto. Podpisanie umowy poprzedził rekordowo długi przetarg, rozpisany we wrześniu 2015 roku. Bardzo długo trwało postępowanie odwoławcze, w którym konsorcjum Kapsch i POR twierdziło, że konsorcjum Nokii nie będzie w stanie zrealizować prac o miliard złotych, taniej od kosztorysu. Oferta Kapsch i POR była z kolei bardzo zbliżona do budżetu zamawiającego. Ostatecznie została oddaliła odwołanie. KIO.
Podczas postępowania przed KIO głos w sprawie zabrał Instytut Łączności, Państwowy Instytut Badawczy. Dwie jednostki instytutu, w tym jedna z Wrocławia, przedstawiały wówczas odmienne zdanie od kluczowej realizacji projektu w sprawie. Czyli, szanowni Państwo, pokrótce, mieliśmy do czynienia z celowym opóźnianiem przetargu na kluczową dla Polski inwestycję, to taki krwioobieg, czyli ten system kierowania pociągami, który dopiero teraz jest jakoś ruszy. Wiecie Państwo, CBA, które prowadziło wtedy sprawę, spłyciło to i potrafiło przez tyle lat dręczyć Janka Pińskiego i mnie z artykułu 130. CBA się tym zajmowało. Czy my przypadkiem nie jesteśmy szpiegami? Do tej pory, <laughs> jak wiecie, okazało się, że nie jesteśmy. Tak, to jest oczywiste. Ale tam ten przetarg dla nich nie był zagrożony dlatego i nie był animowany przez różnych ludzi, dlatego, żeby jak najdłużej w Polsce tego systemu nie było. No teraz mamy tego skutki. No ja, tak jak mówię, nie będę atakował teraz ani ministra Siemoniaka, ani służb, bo robią co mogą. Ja mogę tylko pokazać Państwu, że okazuje się, że tych 146 oficerów ABW i SKW <laughs> naprawdę ta decyzja w tym czasie wydaje się fatalna. Ja nie mówię, że zrobił to specjalnie Batyr, <laughs> jednak sami Państwo widzicie, on stał i darł się, że zagrożenie Unii Europejskiej. Nie, nie stąd. Tutaj musimy kompleksowo sprawdzić, co się działo za PiS-u i dlaczego tak było. I słuchajcie dalej. Czytamy w Polskiej Agencji Prasowej. Wiceminister infrastruktury. System kolejowy w pełni bezpieczny. System kolejowy jest w pełni bezpieczny, świadczą o tym statystyki prowadzone przez Urząd Transportu Kolejowego, zapewnił we wtorek w Poznaniu wiceminister infrastruktury Andrzej Bittel. I tutaj, że negocjujemy warunki na zakończenie systemu GSM-IR.
I jaka tutaj jest jeszcze konkluzja? Od 2017 roku PKP, bo było również, szanowni państwo, badanie NIK-u i słuchamy. Od 2017 roku PKP PLK SA nie zainstalowała systemu GSM-IR, czyli specjalnej łączności cyfrowej przeznaczonej dla kolei, na żadnym z 14 tysięcy linii, 14 tysięcy kilometrów linii zaplanowanych do zbudowania tym systemem. Podała Izba, czyli podał NIK. Jak dodano w komunikacie, w przypadku systemu ETCS, już ten nowszy jest, który dotyczy sterowania ruchem pociągów, w skontrolowanym przez NIK okresie 2017-2021 został on zainstalowany na 500 km, czyli na 1/4 wielkości zaplanowanej do osiągnięcia w 2023 roku według założeń KPK. I czytamy tam. Nierzetelnie określono bowiem liczbę i lokalizację terminali dyżurnych. Wskutek niestaranności PKP PLK SA konieczne było wprowadzenie aneksu do umowy z wykonawcą, który zmienił plan budowy terminali i tym samym wydłużył termin zakończenia inwestycji. Tutaj jest szereg tych informacji, które pokazuje, że ktoś celowo przeciwdziałał temu, żeby ten system, niezwykle istotny dla takiego krwiobiegu państwa, jak najdłużej nie był instalowany. Ja Państwu przypomnę tylko jedno, bo widziały to miliony ludzi, jak faworyzowana była firma, gdzie byli rosyjscy akcjonariusze i ta firma na przykład remontowała tą trasę katowicką. Pamiętacie, jak było wyłączone kilkadziesiąt kilometrów pomiędzy Częstochową i Katowicami? Pamiętacie, prawda? Pamiętacie te olbrzymie korki i wystarczyło, żeby się zepsuła jedna ciężarówka i praktycznie pół Polski było sparaliżowane. Ta organizacja tego wszystkiego powodowała to, że było szereg alarmujących raportów kontrwywiadu, że to zagraża bezpieczeństwu Polski. To było za czasów Kamińskiego i Wąsika. Do tego dochodzi paraliż linii kolejowych. A teraz do tego dochodzi dywersja.
Może teraz Jarosław Kaczyński i Karol Nawrocki oraz reszta tych pomocników Rosjan dojdzie do wniosku, że należy zaapelować do tych jego ludzi, do tych bojówek. Pilnujcie torów. Po prostu pilnujcie torów. Niech wyjdą. Zamiast strzelać tymi racami na meczach, zamiast robić ustawki, zamiast ćwiczyć się Straży Marszu Niepodległości, która raz w roku ma wyjść i ma pilnować, żeby się dobrze strzelało racami, niech idą, niech pilnują torów, niech pomogą, niech tutaj próbują wskazywać służbom jakichś ludzi, którzy tam się kręcą, coś, co jest zagrożeniem. Tu zrobią dobrą robotę. Nie wystawanie na granicy polsko-niemieckiej, <laughs> gdzie de facto nic się nie działo. Wiecie Państwo, tutaj widzimy, jak na dłoni te działania kompleksowe PiSu i to jest oczywiste, jak służby PiS funkcjonowały i de facto dla kogo pracowały. Mówiliśmy o różnych działaniach, chociażby likwidacji delegatur ABW ukierunkowanych na wschód. To było działanie kompleksowe. A co się dzieje ze sprawą niedoprowadzenia do tego, żeby Polska została włączona do tego systemu, tego krwiobiegu Unii Europejskiej, tego systemu kolejowego, no to są określeni ludzie. To widać i to nie są tylko kwestie, które rozpatruje CBA, ale powinno rozpatrywać ABW, w szczególności kontrwywiad. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.